Drodzy seniorzy, mamy dziś dla Was naprawdę ważne wieści, takie, które mogą wlać w serca odrobinę nadziei i ulgi. ZUS właśnie ogłosił kolejne podwyżki emerytur, a tym razem największe korzyści odczują osoby z najdłuższym stażem pracy. Tak, dobrze słyszeliście, w końcu docenieni zostaną ci, którzy przez dziesiątki lat sumiennie budowali nasz kraj, pracując nie dla siebie, lecz dla przyszłych pokoleń. To wyjątkowy moment, bo od dawna wielu z Was mówiło, nasza praca nie została nigdy naprawdę wynagrodzona. Teraz wreszcie pojawia się szansa, że coś się w tej kwestii zmienia. Nie chodzi tu tylko o liczby czy procenty, chodzi o sprawiedliwość, o poczucie, że wasz wysiłek ma znaczenie. Wiele osób z długim stażem pracy latami odkładało swoje plany, rezygnowało z urlopów, by zapewnić rodzinie lepszy byt. I choć życie nie zawsze było łatwe, nigdy nie brakowało wam siły i odpowiedzialności. Dzisiejsza wiadomość to symboliczny ukłon w waszą stronę tych, którzy nigdy się nie poddali. W tym filmie opowiemy dokładnie, na czym polegają te podwyżki, kto zyska najwięcej i jak wyglądać będą nowe zasady. Dowiecie się też, kiedy możecie spodziewać się wyższych przelewów i co zrobić, by sprawdzić swoją sytuację w ZUS. Będzie prosto, zrozumiale i bez zbędnych formalności, tak by każdy mógł odnaleźć w tym wszystkim swoje miejsce. A więc usiądźcie wygodnie, zapaszcie sobie herbatę i posłuchajcie, bo te zmiany mogą naprawdę poprawić codzienne życie tysięcy seniorów w całej Polsce. Jeśli uważacie, że takie informacje są potrzebne i ważne, zostawcie proszę łapkę w górę, to mały gest, a dla nas ogromna motywacja, by dalej przygotowywać treści właśnie dla Was. No dobrze, skoro już wiemy, że ZUS oficjalnie ogłosił kolejne podwyżki emerytur i że tym razem to właśnie osoby z długim stażem pracy mają najwięcej powodów do radości, to przyjrzyjmy się temu dokładniej. Bo przecież każda taka decyzja budzi emocje, trochę nadziei, trochę niepewności, a czasem i niedowierzanie. W końcu, jak to bywało w przeszłości, zapowiedzi były jedno, a rzeczywistość drugie. Ale dziś możemy powiedzieć, coś naprawdę się ruszyło. ZUS potwierdził, że najbliższa waloryzacja będzie wyższa niż zakładano jeszcze kilka miesięcy temu. I nie chodzi tylko o standardowe wyrównanie o wskaźnik inflacji, tym razem wprowadzono dodatkowy mechanizm, który szczególnie premiuje seniorów z długim stażem zawodowym. Dlaczego właśnie ta grupa? Bo to właśnie oni przez dekady utrzymywali system, wpłacając do niego więcej niż ktokolwiek inny. To ludzie, którzy często zaczynali pracę zaraz po szkole, niekiedy w latach 70 czy 80 i przez całe życie sumiennie płacili składki, nie zważając na zmieniające się rządy, reformy czy polityczne obietnice. ZUS i Ministerstwo Rodziny tłumaczą, że te zmiany to sposób na przywrócenie równowagi między tym, ile ktoś włożył w system, a tym, co dziś z niego otrzymuje. W praktyce oznacza to, że jeśli ktoś przepracował NP 40 czy 45 lat, jego emerytura wzrośnie bardziej niż ta osoby, która ma krótszy staż. I to nie o symboliczne kilka złotych, ale o konkretne kwoty, które mogą naprawdę zmienić codzienne życie. Wielu seniorów pyta, no dobrze, ale kiedy to wszystko się zacznie? Czy to kolejne obietnice bez pokrycia?
Otóż nie, ZUS zapowiedział, że zmiany wejdą w życie już od najbliższej waloryzacji, czyli od marca przyszłego roku. To oznacza, że za kilka miesięcy pierwsze osoby zaczną odczuwać realne efekty tej decyzji. I wiecie, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Że wreszcie ktoś zwrócił uwagę na to, że długoletnia praca to nie tylko liczby w systemie, ale całe życie oddane obowiązkom. Przez lata wielu seniorów czuło, że ich doświadczenie i wkład są pomijane. Teraz po raz pierwszy pojawia się gest, który mówi: dziękujemy wam. Może to nie rozwiąże wszystkich problemów finansowych, ale to ważny krok w dobrą stronę. ZUS przewiduje, że średnia emerytura wzrośnie o około 12%, ale w przypadku osób z długim stażem zawodowym może to być nawet więcej. I choć te liczby na pierwszy rzut oka mogą wydawać się abstrakcyjne, to dla wielu z Was będą oznaczały dodatkowe kilkaset złotych w portfelu każdego miesiąca. A to już realna różnica. To pieniądze, które mogą pokryć rachunki za prąd, leki, może pozwolić wyjechać na krótkie wakacje czy po prostu odetchnąć bez ciągłego liczenia każdego grosza. Kiedy rozmawiam z emerytami, często słyszę jedno zdanie: nie chcemy luksusów, chcemy tylko spokojnie żyć. I właśnie o ten spokój tu chodzi. O to, żeby nikt nie musiał wybierać między lekarstwami a jedzeniem, żeby po tylu latach pracy można było wreszcie poczuć się bezpiecznie. Bo przecież to wy, seniorzy, przez dekady tworzyliście fundamenty, na których stoi dzisiejsza Polska. ZUS podkreśla, że to dopiero początek zmian i że planowane są kolejne kroki, by system był bardziej sprawiedliwy. Ale na ten moment najważniejsze jest, że konkretne decyzje już zapadły, a nie są jedynie przedmiotem politycznych debat. Oczywiście, jak zawsze, pojawiają się pytania, czy budżet państwa to udźwignie, czy inflacja nie zniweluje efektów podwyżki. To wszystko są uzasadnione obawy. Ale trzeba też zauważyć, że to pierwszy raz od dawna, kiedy rząd i ZUS mówią jednym głosem, najpierw seniorzy. Warto też zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Osoby, które mają bardzo długi staż, często też mają niewielkie emerytury, bo przez lata zarabiały mało. System oparty tylko na wysokości składek nie zawsze był dla nich sprawiedliwy. Teraz ma się to zmienić. Dzięki nowemu mechanizmowi waloryzacyjnemu liczyć się będzie nie tylko wysokość składek, ale i długość pracy. Innymi słowy, kto pracował dłużej, ten dostanie więcej, nawet jeśli jego zarobki nie były wysokie. To ogromna zmiana w filozofii całego systemu. Bo w końcu, jak mawiają sami seniorzy, nie każdy miał szansę zarabiać dużo, ale każdy dawał z siebie wszystko. I właśnie to ma teraz zostać uwzględnione. Wyobraźcie sobie, że po tylu latach wreszcie ktoś mówi wam, twoja praca się liczy. To daje poczucie godności, które często jest ważniejsze niż same pieniądze. Wielu z was pyta, jak można sprawdzić, czy ta podwyżka obejmie właśnie was. To bardzo proste. ZUS zapowiada, że już w lutym każdy emeryt otrzyma list lub informację na platformie usług elektronicznych, w której będzie dokładnie pokazane, o ile wzrośnie świadczenie. Można też udać się bezpośrednio do placówki lub zadzwonić na infolinię, gdzie pracownicy mają obowiązek wyjaśnić wszystko krok po kroku. Niektórzy z Was może zastanawiają się też, czy te podwyżki oznaczają zmianę w podatkach. Na szczęście nie.
Emerytury nadal pozostaną objęte tym samym systemem podatkowym, co oznacza, że nie stracicie części świadczenia na nowych przepisach. A jeśli korzystacie z ulg, na przykład tych dla osób po 65 roku życia, to nadal będą one obowiązywać. Warto też dodać, że te zmiany to nie tylko gest finansowy, ale też polityczny sygnał. W roku wyborczym rząd chce pokazać, że seniorzy nie są zapomniani. I choć można różnie oceniać motywację polityków, to jeśli efektem jest realna poprawa sytuacji emerytów, to trudno tego nie docenić. Bo przecież każdy z nas marzy o tym, żeby starość była spokojna, godna i bez strachu o jutro. Nie sposób też nie wspomnieć o tym, że podwyżki emerytur to także impuls dla całej gospodarki. Seniorzy, wydając więcej, napędzają lokalne sklepy, usługi, apteki. To pieniądze, które wracają do obiegu zamiast leżeć w budżetowych tabelkach. Ekonomiści mówią wprost, inwestowanie w emerytów to inwestowanie w rozwój kraju. I to bardzo mądre podejście. A teraz powiedzcie sami, czy nie byłoby pięknie, gdyby ten trend się utrzymał? Gdyby każda kolejna waloryzacja uwzględniała nie tylko suche wskaźniki, ale też ludzkie historie? Bo za każdą emeryturą kryje się człowiek, ktoś, kto przez lata uczył, leczył, budował, wychowywał. Każda podwyżka to nie tylko poprawa budżetu, ale też symboliczny sposób powiedzenia dziękujemy, że jesteś. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby o tych tematach mówić głośno. Wiele osób starszych nie śledzi już wiadomości codziennie, nie zna szczegółów, bo zniechęciły ich zawiłe przepisy. Dlatego my jesteśmy tu po to, by tłumaczyć wszystko jasno i spokojnie, krok po kroku, bez urzędowego języka. Jeśli oglądacie nas regularnie, wiecie, że zawsze staramy się przekazywać informacje w sposób przystępny i z sercem. Bo dla nas to nie tylko dane z raportów, to wasze historie. Historie ludzi, którzy przez całe życie dawali z siebie wszystko. I jeśli choć jedna osoba po obejrzeniu tego filmu poczuje, że wreszcie ktoś o niej pamięta, to znaczy, że nasza praca ma sens. Zanim przejdziemy do dalszej części, mam ogromną prośbę. Jeśli czujecie, że to, co robimy, jest dla was pomocne, jeśli dzięki takim filmom możecie spokojniej zrozumieć, co dzieje się z waszymi świadczeniami, kliknijcie proszę łapkę w górę. To naprawdę niewiele, ale dzięki temu YouTube pokaże ten film większej liczbie seniorów, którzy też potrzebują tych informacji. Możecie też zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych wiadomości o zmianach ZUS, dodatkach i nowych świadczeniach. Bo uwierzcie mi, ten rok przyniesie jeszcze sporo nowości. Mówi się o dodatkowym bonusie dla najstarszych emerytów, o modyfikacji trzynastek i czternastek, a także o wprowadzeniu nowych ulg dla osób powyżej 75 roku życia. To wszystko dopiero przed nami i będziemy o tym mówić na bieżąco. Na koniec chcę wam powiedzieć jedno, to, że dziś mówimy o podwyżkach, to nie jest przypadek. To znak, że krok po kroku, mimo trudnych czasów, system zaczyna się zmieniać. Może powoli, może z opóźnieniem, ale w dobrą stronę. Bo nie ma silnego państwa bez szacunku dla jego seniorów. A wy zasługujecie na to, by czuć się bezpiecznie, docenieni i spokojni. Więc trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, a jeśli macie wśród znajomych czy sąsiadów osoby, które nie korzystają z internetu, powiedzcie im o tej dobrej wiadomości.
Bo dobra wiadomość jest po to, żeby się nią dzielić. Dziękuję, że jesteście z nami, że oglądacie, komentujecie i wspieracie. To dzięki Wam ten kanał rośnie i może dalej pomagać tysiącom osób w całej Polsce. A teraz zróbcie sobie jeszcze jedną herbatę, uśmiechnijcie się, bo dzisiejszy dzień naprawdę przynosi powód do radości. Do zobaczenia w kolejnym filmie.